Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie tarota na nów w Pannie, nów Księżyca w Pannie, który odbędzie się 23 sierpnia 2025. Zobaczmy, jaka będzie towarzyszyć nam energia w tym pracowitym i bardzo zorganizowanym znaku. Do tego czytania wybrałam Golden Art Nouveau Tarot. Pierwsze pytanie, które chcę zadać w tym czasie. Jaka w tym czasie towarzyszy nam ogólna energia? Mamy tutaj trzy buławy. Będzie to troszkę inne czytanie niż do tej pory robiłam na nów. Jaka jest ogólna energia, która nam towarzyszy w tym czasie? Teraz drugie pytanie. Co warto za sobą zostawić w tym nowiu? Mamy dwie karty. Mamy 10 buław i pazia kielichów. I co warto zacząć w tym nowiu? Co warto zacząć? Jeszcze chwilka. O, proszę bardzo. Zacząć 5 buław. Interesujące. I to jeszcze nam chce wyjść. Proszę bardzo. Cesarzowa. I jeszcze jedna karta, czyli trzy karty mamy tutaj. Bardzo ciekawe. <laughs> I w takim razie, jaka jest rada na nowy cykl? Jaka jest rada na nowy cykl? Jaka jest rada na nowy cykl? Cztery miecze. Na spodzie mamy rycerza kielichów. Ogólna energia to trzy buławy. Czyli ten nów może charakteryzować dość pozytywna energia. Trzy buławy. Tutaj widzimy tego młodego cesarza stojącego na brzegu skarpy, wypatrującego statków, które do niego przypływają z towarem, który on będzie sprzedawał i z tego zwrotu będzie mógł budować swoje małe imperium.
Czyli karta oczekiwania na pozytywny zwrot. On dobrze wie, że to, co do niego przypływa, pozwoli mu się rozwijać. Pozwoli mu na budowanie lepszej struktury. Pozwoli mu na zbudowanie lepszej przyszłości dla siebie i dla innych wokół siebie, dla osób, którymi on się zajmuje, których on kocha, które są jego rodziną, znajomi, przyjaciele. To wszystko będzie powodowało, że on będzie się czuł bezpiecznie i ludzie wokół niego również będą się czuli bezpiecznie. I teraz ten młody cesarz napracował się, żeby być w tym miejscu, gdzie jest, gdzie stoi, gdzie już oczekuje zwrotu za to, w co zainwestował. On się tutaj napracował, on tutaj włożył bardzo dużo energii w to wszystko, żeby być na tej pozycji. I on jakby się odwraca od tej sytuacji, która się tutaj znajduje. Mamy te 10 buław i pazia kielichów, czyli dźwigania wielu obowiązków, dźwigania tego, co nie jest wasze, dźwigania tego, co jest obciążeniem. Jeszcze dodatkowo przychodzi tutaj taka mała oferta, która najprawdopodobniej daje mały zwrot. Czyli wydaje mi się, że należy zostawić za sobą w tym nowiu coś, co nie dawało Wam należytego zwrotu za tą Waszą ciężką pracę. Że tu należy zwrócić się ku temu, może zmienić miejsce, bo tutaj, gdzie jesteście, w tym miejscu tutaj, w tych 10 buławach, to nie jest coś, gdzie Wy chcecie być. To nie jest miejsce, w którym Wy chcecie być. To Was tylko obciąża, to powoduje, że czujecie się zmęczeni. I ktoś Wam oferuje nie to, co Wy byście chcieli na przykład. Że to, co oferuje, jest tego za mało, za to, w co Wy wkładacie tutaj. Wy tutaj bardzo dużo dźwigacie i ktoś Wam tutaj przynosi naprawdę taką małą ofertę, tutaj coś proponuje. Za cały ten wysiłek, który Wy tutaj włożyliście, on Wam proponuje, występuje tutaj tylko, wychodzi Wam naprzeciw w roli takiego pazia kielichów. Co jest oczywiście nieodpowiednie.
Ktoś może być też mieć takie bardzo naiwne podejście do całej tej sytuacji i traktować Was bardzo niepoważnie. Bo karta 10 buław, w karcie 10 buław to jest karta ogromnego wysiłku. To jest karta ogromnego wysiłku, to jest karta bardzo ciężkiej pracy. I za tę ciężką pracę możecie być na przykład bardzo źle potraktowani, niewynagrodzeni odpowiednio, nieodpowiednio potraktowani w tym sensie, że z brakiem szacunku, odpowiedniego szacunku, że ktoś tutaj wychodzi z taką naiwną ofertą, może nawet udawać, że nie widzi, ile wy wkładacie w to wszystko. Oferuje wam bardzo mało. Może mieć takie bardzo niedojrzałe podejście do sytuacji i to należy ze sobą zostawić i zwrócić się ku czemuś innemu, ku jakiejś innej przyszłości. Oczekiwać, zwrócić się w miejsce, gdzie ktoś was dostrzeże, zobaczy was w zupełnie innym świetle, doceni was za ten cały wysiłek. I co warto zacząć w tym nowiu, to mamy tutaj 5 buław, cesarzową i 9 pentakli. Zacznę może od tych 5 buław, które no tutaj są bardzo tak pokazane dość dosłownie, czyli karta takiego konfliktu i walki o to, co jest moje. Wydaje mi się, że tutaj należy powalczyć o swoje w tym nowiu. Zacząć taką jakby pokazać swoją siłę w całej tej sytuacji, pokazać to, ile wy jesteście warci, pokazać to tej całej konkurencji, że wy jakby jesteście tutaj na no nie do przebicia, bo mamy tą cesarzową i 9 pentakli. To warto zacząć. Pokazać swoją siłę. Pokazać, jak bardzo jesteście kreatywni. Pokazać, jak bardzo jesteście, ile możecie zaoferować. I że to jest bardzo, że to jest jakby oferta bezwarunkowa. Bo karta cesarzowej to jest również figura matki, która kocha bezwarunkowo. Jej nic nie trzeba udowadniać. Ona zna swoją wartość i ona zna swoje miejsce. Ja też mam takie wrażenie, Że wokół Was może się coś takiego dziać, że mogą dziać, ktoś się o coś bije, ktoś o coś walczy, ktoś chce tego, co Wy chcecie, a Wy jednak jesteście w takiej pozycji dość bardzo, no takiej już ugruntowanej. Wy już macie swoją pozycję. Wy już tutaj za bardzo nie musicie nic robić, ponieważ cesarzowa, ona siedzi na tym swoim tronie i ona już nic nie robi. To samo mam wrażenie tutaj takiej podobną energię, podobna energia bije z tej karty 9 pentakli. Ta osoba się cieszy tym, co zebrała wokół siebie. Ona jest niezależna finansowo. Może chodzi o to, żeby powalczyć o to, co jest wasze, bo to wam się należy. Bo wy sobie na to ciężko zapracowaliście. I może powalczyć o swoją pozycję takiej osoby, której należy się szacunek, której należy się uznanie, której należy się dostrzeżenie jej. Wyjście na swoje własne jakby wejście na ten tron tutaj. To wam się należy. I to warto zacząć. Powalczyć o coś swojego, co wam się należy. <clears throat> Żeby nie być tylko takim, <clears throat> przepraszam, <clears throat> osobą, która wszystko dźwiga na własnych plecach, tylko być też taką osobą, która <clears throat> no, ma bardzo wiele do zaoferowania i ona w zasadzie nie powinna dźwigać czegoś, co nie jest jej. Radą na ten cykl są 4 miecze, żeby sobie odpocząć albo sobie coś przemyśleć. Żeby się za bardzo nie Żeby dać sobie odpocząć po całej tej ciężkiej sytuacji, która się tutaj wydarzyła w poprzednim cyklu i która Was kompletnie jakby wyczerpała. Ja mam takie wrażenie. Karta czterech mieczy to jest karta czas, który my sobie dajemy na to, żeby sobie coś przemyśleć, odpocząć, nie spieszyć się, nie spieszyć się nawet z decyzjami, nie spieszyć się z wydawaniem osądów, bo panna to również osoba, która dąży do perfekcji i w tym procesie potrafi osądzać ludzi wokół siebie, potrafi wytknąć komuś błędy, podczas gdy sama również popełnia te błędy. Ale ona wytyka te błędy po to, żeby osiągnąć ten ideał, dojść do tej perfekcji w danej sytuacji. Ja też mam takie wrażenie, że warto zacząć nawet powalczyć o swojego, żeby ustabilizować swoją sytuację finansową. Może warto powalczyć o jakieś stanowisko w pracy, które pozwoli Wam poczuć się bardzo stabilnie, które Wam pozwoli poczuć się, że jesteście na właściwym stanowisku, bo tutaj robiliście coś, co nie należało do Was. Ja mam takie wrażenie, dostawaliście za to bardzo mały zwrot. No i dać sobie czas, żeby sobie odpocząć, bo mam wrażenie, że tutaj Was coś obciążyło. Nie robić czegoś, co nie należy do Was. Nie robić czegoś, gdzie Wy wkładacie wszystko i ktoś do Was podchodzi z takim naiwnym podejściem, że ach, jakoś to się poukłada. Ja mam takie wrażenie, że Ty sobie tutaj dźwigaj, a ja Ci tutaj oferuję tylko tyle i Wy z tym nic nie robicie. Ja mam wrażenie, że tutaj należy jednak powalczyć o to, co jest Wasze. Wejść nawet w ten konflikt. I nawet jeśli ktoś Wam coś zaproponuje, dać sobie czas odpocząć i przemyśleć to wszystko. W przeszłości mamy tego rycerza kielichów, którego charakteryzuje bardzo taka niestabilna postawa. On jednego dnia na coś się decyduje, drugiego dnia rezygnuje z tych swoich przedsięwzięć.
<clears throat> Jednego dnia może być bardzo miły, drugiego dnia może być bardzo nieprzyjemny. Jednego dnia chce coś zaoferować, drugiego dnia odbiera tę ofertę. I to jest bardzo wyczerpujące. Ja mam wrażenie, że to nawet to was wyczerpało. Wyczerpało was takie bardzo naiwne i takie niedojrzałe podejście do całej tej sytuacji. Ktoś nawet mógł udawać, że nie widzi, ile wy dźwigacie. Może dajcie sobie odpocząć, może niech ktoś inny teraz podźwiga to, co wydźwigaliście, to, co nie było wasze. To nie należało na przykład do waszych obowiązków, a wyście to dźwigali. Tutaj ja mam wrażenie, że to jest też taki czas, kiedy wy możecie nawet dostrzec, że przed wami, że czeka was jakaś taka lepsza przyszłość, że zrzucenie tych niepotrzebnych obowiązków spowoduje, że wy popatrzycie na daną sytuację w inny sposób. Zobaczycie, że coś innego się przed wami otwiera, co spowoduje, że znajdziecie się we właściwym miejscu i we właściwym czasie. Dziękuję.